A tam jest
Kraków, hot dog i gołębie. Kładziemy hot doga i patrzymy, kto tu przyleci.
Sprawdzam, bo chcesz go dać zjeść.
No nie dałem ci go zjeść.
A co się z nim stało? Wypadł Artkowi.
Gdzie ci go nie chciałem zjeść? Wiesz? Coś z tego będzie, czy nie będzie?
Ja ich dobrze znam.
Ocenimy. Jak na razie chyba nie zwrócił uwagi.
Gdzie jest Artek?
Idzie jeden, wyczuł sytuację. Zbliża się, niczym błyskawica. Chodź, chudy, wystraszyłeś go. A ja mu tam hot doga położyłem. No niczym błyskawica zmierzał do hot doga. No niestety. Został przestraszony. I nic z tego hot doga nie będzie.
Jadłeś lody?
Ale idzie cała gromada.
Ale Artek,
Czyżby się czegoś dopatrzyli?
Artek, ale ty będziesz w sklepie z myszami i wybrać sobie dużego mysia, a ja...
Idzie ich tu trochę. Idzie. Zmierza w dobrym kierunku. Czy to pierwszy zawodnik, który obierze hot doga? A może jednak nie? I zeszła się cała chmara. Otóż patrzcie, co się będzie działo.
Mama, ja tu schowam z terrorystą koniczynkę.
No i z jednego zrobiły się ich pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu. Lecą następni.
Tutaj, ty.
No i mamy całą gromadę.
Mama, pójdziesz też ze mną coś kupić?
Co zrobią z hot dogiem? Zobaczymy. No i nawet parówka im smakuje. Jak widzicie, świetnie się dzielą. Nie to co w rządzie. Żrą tylko dla siebie, potrafią się dzielić. Jest fantastycznie.
Tata.
Chudy, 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 chudy.
Tata.
Proszę ciebie.
Tata.
Proszę.
A mogę też sobie coś wybrać tak jak Rena?
Już sobie powybierałeś dziesięć razy. Ale powybierasz sobie jeszcze. Patrzcie, jakim smakuje parówa. A, proszę.
Mama, no to...
Potrafią się dzielić, co? Potrafią, potrafią. Ktoś liczy czas? Patrzcie, ile tu jest. Jak się to zbiegło do hot doga.
No nie wiem, jaki małe kraków.
A stoi tu sobie babeczka, wiecie. Na placu głównym P K P. Ma sobie taką budeczkę napisane Big Hot Dog i Junior Hot Dog. I postanowiliśmy wziąć jednego hot doga, żeby nakarmić gołąbki. A niech se pojedzą. Powiedzcie sami, nie? Chyba jak tą parówę obrabiają, pa.
No i co? Liczyliśmy czas. Trzy minuty, kochani, a hot doga już nie ma. Można by rzec. Patrzcie, jak z tą parówą walczą. Skubane, no. Patrzcie, jak się zajadałem parówą. A czy to parówa, czy kolana mieszane ze ścięgnami i żołądkami, to już pozostawiam do własnej i waszej oceny. Dałem radę. No ale kochani, co? Można by rzec pięć minut i hot doga nie ma, tak? Tyle średnio człowiek potrzebuje, żeby zjeść. A to wychodzi na to, że gołąbki też tyle czasu średnio potrzebują, żeby zjeść takiego hot doga. No co niektórzy takiego hot doga to potrafią wrzucić w parę sekund. Zresztą jest taki jeden Chińczyk, który gdzieś tam na zawodach zjadał sto siedemnaście hot dogów w przeciągu tam paru minut. Nie wiem dokładnie, jak już znacie tą sytuację i tą historię, możecie śmiało pisać tu w komentarzu, żeby ludzie wiedzieli. Wiem, że to był Chińczyk, który na zawodach siedział i podawano mu hot dogi prosto do ust. On po prostu za jednym gryzem gryzł następnego. No, taka sytuacja. W Księdze Rekordów Guinnessa jest pisane. Patrzcie się, kochani, jak to podziubane wszystko. No i pięknie. Kolejny dobry uczynek. Tam gdzieś to gdzieś grał sobie na gitarze, rzuciliśmy mu jakiegoś grosza. Tu gdzieś gołąbki sobie latają. Postanowiliśmy zamówić im hot doga. No i, i co? No i pięć minut hot doga nie ma, nie? Na to wychodzi. A wy gdzie mnie oglądacie? Śmiało piszcie w komentarzu, czy też dokarmiacie ptaszki. Bo wiem, że są takie miasta w Polsce, gdzie gołębie są gonione i mają zakaz ludzie dokarmiania ich. Pod karą nawet grzywny. Tu Kraków, jak widać, dba o to, żeby wszystkim się darzyło. Fajnie w ogóle, że jesteście. Pozdrawiamy z Krakowa, Baso Basowski. Gazinka zajadająca się lodami. Jest i moja Lenusia kochana. Otwiera sobie jakieś tam gadżety. Chudy, spoglądający na nią z daleka. No i Wincio, który sobie odsypia. No i niech se śpi. A my was pozdrawiamy, kochani. Właśnie z Krakowa. Trzymajcie się. Hej.